Spokojnie żyję poza granicami kraju. Wszystko na legalu, a ty trzymaj się, ziomalu, życzę ci jak najlepiej. Co przeżyliśmy razem, tego nikt nam nie zabierze. Życie nas rozdzieliło, rodzina, obowiązki. Każdy zmienił poglądy, kiedyś melanż, dwie doby, dzisiaj zdrowie, nie tamto. Biję rekordy i pod bit nawijam dyktando. Polska moim domem, chociaż oddycham w Niemczech. Tutaj żyje mi się lepiej, żyję sobie skromnie, chociaż chciałbym więcej. Mocno trzymam lejce, od życia chcę więcej i do tego dążę. Czasem odwiedzę Polskę, żyję, mam się dobrze, nie narzekam, nie jedna kurwa na mój upadek czeka. Wkurwiony dzieciak w końcu zmienił podejście. Wyjebane w to, co gadają leszcze, co tam dzieje się na mieście, to nie moja bajka. Trwa wyliczanka, na mieście przepychanka, ja z tego wyrosłem. Morda nie szklanka, lecz nie wszystko to pieniądze, kiedy ziomek za ziomkiem w ogień. Dzisiaj wolę walić głową w podłogę.